Proszę Państwa, Trzaskowski i jego ekipa oszaleli. Tutaj widzę następny plac on robi. Tu, gdzie był parking, tu, gdzie ludzie przychodzili, robili zakupy. Gdzie w biurach, gdzie jest potrzebne właśnie miejsce parkingowe, żeby ludzie mogli sprawnie załatwiać swoje sprawy. Proszę Państwa, no jak można takiemu człowiekowi powierzać, powierzać nasz dobytek? Jak takiemu człowiekowi można powierzać los, oddawać w jego ręce, nasz los, naszych dzieci, naszych wnuków? Przecież to jest już, no nie, no, czy tu w tym kraju nie ma lekarzy? Oprócz tych, co namawiali do keczupowania? Bo to jeszcze, jeszcze nie można mówić prawdy. Ludzie, opamiętajcie się. Błagam. To dla waszego dobra, nie, nie dla mnie. To już